Mamy 13 kwietnia, jesteśmy w tej chwili w Rytrze o godzinie 11:30. Wybieramy się dzisiaj na schronisko na Przehybie i tam będziemy nocować. Świętujemy dzisiaj urodziny koleżanki. A jutro wybieramy się na Radziejową i jutro już wracamy do domku. Postaramy się tutaj coś fajnego pokazać. Jesteśmy tutaj pierwszy raz w ogóle w tym rejonie. Może coś ze schroniska uda się pokazać, jakieś dobre jedzonko. Także idziemy. Czeka nas około 10 km, ale około 1000 metrów przewyższenia. To idziemy.
No i wybraliśmy się w końcu poza nasz rejon. Dzięki naszym przyjaciołom zostaliśmy zaproszeni na urodzinki z noclegiem i grzejemy teraz na Przehybę, bo do 18 jest kuchnia. Także mamy nadzieję coś zjeść jeszcze.
I po 2 kilometrach mamy godzinę 12:03. Zaczęło się dosyć ostre podejście, także chyba zaraz będziemy się rozbierać. I idziemy do góry. Jeszcze 8,7 km nas czeka.
Ty, miało nie być jutro.
3:20 za nami i tak od tego drugiego kilometra cały czas pod górę ostro. Teraz się coś dopiero powoli zaczyna wypłaszczać. Oj, fajnie, fajnie. O, już jest płasko. Ale to nie było zamierzone. Fajny szlak. Bardzo fajny. Ciekawe, jak będzie dalej. W końcu jakaś przecinka. Tak cały czas lasem. To nie znaczy, że nie było pięknie. Chciałem sobie ubrać szmatę na głowę, bo pot już kapie z czoła ostro. Dzisiaj jest ciepło. Termometr pokazywał jakieś 20 stopni, ale wydaje mi się, że jest cieplej. Mamy już 350 metrów pod górę zrobione, a jakoś w ogóle nie czuć, żeby chłodniej było. Jakaś przecinka. Uff.
To elektryki.
Zdrówko.
No to ben.
Zdrówko.
Zdróweczko.
Ja tak zdalnie.
Jo, wital.
Ja. O 13:30 zrobiliśmy sobie taką dłuższą przerwę. Wypiliśmy kawę, drożdżówki, też coś mocniejszego. <laughs> No i teraz idziemy, jest piękna pogoda, nie wieje, jest ciepło, około 20 stopni. I zostało nam no jakieś 7 kilometrów do schroniska. Tam może rozłożymy nawet hamak, bo będziemy dosyć wcześnie. Taki relaksujący pobyt. <laughs> Idziemy. Pomogło? To jest bardzo fajny kremik, użyłam do końca. Musiałam mieć maść od lekarza.
Wiatka.
Hej! Jej! A się zagadały.
To siadamy?
A możemy sobie siąść za chwilę.
Chcecie?
No, jak widać w Beskidach też jest troszkę tych skał. Za nami wietrzne skały. Bardzo ładnie. Pięknie to wygląda, jak jest tak porośnięte mchem. No, a my dalej. Dalej niebieskim. I coraz bliżej schroniska. Nie spieszymy się, bo mamy jakoś taki wyjątkowo dobry ten czas, mimo wszystko. Zakładaliśmy, że będziemy jakoś tak na ostatnie minuty. A się okazuje, że wcale nie. Będziemy tam gdzieś po drugiej. Także będzie sporo czasu. Tak stoję na najwyższej skale, to myślę o kale. Dziwne, że w kilometrach pokazane. Kurczę, ładne tutaj te widoczki. Bardzo. No, takie Beskidy Sądeckie. Musimy korzystać, póki tu jesteśmy, bo raczej nie za często będziemy tutaj przyjeżdżać, chociaż pięknie. Ale jednak 3 godziny jazdy to jest troszeczkę, troszeczkę sporo. Chyba że z noclegiem jakimś. A do Przehyby już kilometr. Także zaraz się, myślę, tam będziemy widzieć już pod schroniskiem.
Fajne te góry, tylko trochę wypukłe.
Kiełbaski jakieś do kupienia ewentualnie.
Schabowego?
No. O godzinie 15:30 jesteśmy już pod schroniskiem. Równe 9 km jest tutaj z parkingu. No i tutaj dzisiaj śpimy. Piękna pogoda. Cały dzień w krótkich rękawach. Nawet myślałam, żeby nie przebrać spodni na krótkie. Bardzo malutko ludzi. Tutaj na zewnątrz była dosłownie para. Zobaczymy w środku. Idziemy teraz na obiad. A co później to zobaczymy.
A śpimy z takim widoczkiem.
Tak.
Teraz zjemy. No, to nam już nie potrzeba tyle baterii też. Nie?
Ula jest 10 na 10.
<laughs> O, smacznego!
Wiadomik. Dzięki.
Dobranoc.
Dobranoc.
O godzinie 10 rano jesteśmy już pod schroniskiem. Właśnie wychodzimy. Jesteśmy po dobrym śniadanku, po pysznej szarlotce, brzuchy pełne. No i w tej chwili idziemy na... Gdzie idziemy?
Na Radziejową, na Wielki Rogacz jeszcze, a potem do Rytra na dół.
Na Radziejową. Dokładnie. Radziejowa, Wielki Rogacz i do Rytra. Jakieś 13, maksymalnie 15 km nas czeka. I przewyższeń około 400. No to idziemy. <laughs> Piękna pogoda, tylko troszeczkę wieje.
Ale dzisiaj Tatry pięknie widać. Wczoraj były troszeczkę za taką mgiełką, a dzisiaj jak na dłoni. Pięknie. Jeszcze całe ośnieżone. Dobrze. Ruszamy.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Złomisty wierch, ale okrutnie wieje.
Jest pięknie, ale wieje, że można się przewrócić.
No, tam Radziejowa.
No, ale tak, tam idziemy na wieżę widokową, jak nie sfruniemy, to ja nie wiem.
No.
Ale ciepło, nie?
Ciepło, tylko wiatr okrutny.
No, ani się rozebrać nie można. Człowiek jest cały spocony, ale się boi, że się zaziębi. Ale szlak polecamy. Przepięknie widokowy, cały czas granią z Tatrami po prawej stronie. Śliczny.
Mała Radziejowa.
A ja oczywiście przeszłam. Nie widziałam, gdzie jestem.
No, po godzince.
No, zrobiliśmy 4 ponad kilometry. Idziemy 60 minut równe. Bardzo mamy dobry czas. Bardzo dobrze się idzie. Zjedliśmy tyle na śniadanie, że chyba po prostu przez te śniadanie idziemy jak burza.
No.
No. <laughs> Był nawet urodzinowy szampan. <laughs> Chyba przez tego szampana.
<laughs> Chyba tak.
No to lecimy na wieżę. O godzinie 11, po 5 kilometrach dotarliśmy na Radziejową, 1262 metry nad poziomem morza. Jest tutaj taki obelisk i wybieramy się na wieżę, tylko musimy się ubrać, bo no coś przeciwwietrznego musimy ubrać. No jest taki fajny ptak na tej wieży. <laughs> Zaraz go będziemy oglądać. Idziemy do góry.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Jarek odpuścił wejście na wieżę. Niestety cała wieża jest kratkowana. Także no nie jest przyjemnie, tym bardziej schodzić niż wchodzić. Widok jest piękny, ale bardzo dzisiaj wieje. Więc schodzę na dół już. Warto było, warto było. Jest pięknie.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
To ja. Przełęcz Żłóbki?
Żłóbki, no.
Tak, 1106. Dobrze, to teraz na Wielkiego Rogacza.
Tak.
Pół kilometra. O. To spoko.
Idziemy, drużyna.
Po 6,5 kilometra docieramy na Wielki Rogacz. W sumie to jeszcze nie, ponieważ jest bezszlakowo 200 metrów na szczyt. Pójdziemy tam. No, pójdziemy i zobaczymy, co tam jest, czy są jakieś widoki, bo tutaj na Międzyrogaczu nie ma widoków. Także idziemy zobaczyć. <laughs> Ale podejście!
Ale góra! Posiedzieliśmy chwilkę na Wielkim Rogaczu i teraz idziemy w kierunku szlaku żółtego i będziemy już schodzić do Rytra.
A te żółte oznaczenia tutaj to takie dziwne troszkę.
Stare, nieodświeżone.
Stare. No.
To jest nie mało popularny akurat ten żółty z powrotem.
Chyba tak.
A nie rozumiem czemu, bardzo fajny. Może za mało dziki dla ludzi.
Może.
To jest taki szeroki trakt, nie?
Tam droga techniczna praktycznie cały czas teraz była.
No. Ale jeżeli chodzi o zejście, to super, bo nie trzeba schodzić przynajmniej na razie po kamieniach. Tylko tutaj się bardzo tak łagodnie schodziło.
Tak.
No, idziemy sobie, już teraz mniej wieje. Można było kaptur rozebrać. Dobrze.
I jakaś polanka przed nami.
Tak, to znaczy, że czas na przerwę.
No. Nasi towarzysze podróży już są głodni. Więc sobie,
A my z chęcią też powietrzymy stópki.
no, troszkę można sobie usiąść.
No, bo w sumie przeszliśmy już, mamy 12:45 i 9,5 kilometra.
No.
Także całkiem zacnie.
A może też sobie zjemy po jakimś batoniku.
Dobrze.
<clears throat> Dzisiaj bez drożdżówek, bo nie wzięliśmy.
Ale była dobra szarlotka urodzinowa.
Tak. Szarlotkę sobie zjedliśmy. Pyszną. W schronisku na Przehybie, a teraz czas na batonik.
No, na Przehybie też kupiliśmy
Jajecznicę.
jajecznicę, a na drogę tosty, tosty, dokładnie.
Tosty.
Jeszcze były ciepłe, także trochę nie wiem, czy się nie zaparzą w...
No może te tosty sobie zjemy.
Jak chcesz. <laughs>
Dobra.
Można nudzić już kamienia?
No?
Zakaz kąpieli.
Zaczyna się zejście już do Rytra.
Tak. Mamy 12 kilometrów zrobione.
I tu już jest stromo.
No to pójdę.
Tak się początkowo wahaliśmy, czy nie iść tędy pod górę. Sam nie wiem. Sam nie wiem. Uff. Dało w kość troszkę w kolanka. Ale tam już się robi łagodniej. Także powinno być git. No i się wypłaszczyło, ścieżka się zrobiła fajniutka. Wąska taka, stroma z jednej strony. Tylko niefajnie jest to, że rowerzyści nas mijają na niej. No ale co zrobić? No, udało nam się zejść. Jeszcze zrobiliśmy sobie krótki pit stop na wodę. Jesteśmy już na dole. Idziemy równolegle do tej drogi, którą szliśmy wczoraj. Minęliśmy ten pomnik powstańców. Idziemy wzdłuż tego potoku. I za chwilę będziemy na parkingu. A tu jakiś wodospad piękny. Ha. Zaraz wam pokażę. Niewiele go stąd widać, ale i tak wychodzi z rury. Oj, ale powiem wam, 15 km dzisiaj tylko. Ale kurczę, wymęczyłem się. Chyba to zejście takie masakrujące było. Ale to jest ładnie. Kurczę, taka alejka spacerowa. No patrzcie. Dla mnie bomba. Widzimy się na parkingu.
O godzinie 15:30 po 15 kilometrach jesteśmy już zaledwie może 200-300 metrów od autka. Bardzo nam się weekend podobał, intensywny, fajny, w końcu noc w schronisku i to z dobrym towarzystwem. No i jedziemy już do domu, jakieś 3 godzinki jeszcze nas czeka, nawet troszeczkę może ponad. Pozdrawiamy wszystkich. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, Tysia, od nas. Pa, pa!